Cześć, dzisiaj porozmawiamy o kolejnym segmencie rynku, na którym obecnie handluję razem z kartami stadionowymi, czyli o kartach pod ewolucję, kartach srebrnych. Ale skąd mam wiedzieć, które karty srebrne pod ewolucję są dobre, które się nadają do handlu? Już Wam tłumaczę. Możemy oczywiście te karty znaleźć na YouTubie, jest bardzo dużo filmów, które pokazują, które karty są dobre pod ewolucję. Jednakże polecałbym stronę FutGG. Wchodzimy w ewolucję, ta, która nas interesuje, czyli ze srebrnymi kartami. Klikamy na dostępnych piłkarzy. Tych kart jest ponad 2000. Skąd wiedzieć teraz, na której karcie możemy zarabiać pieniądze przez cały dzień? Sprawa jest dosyć prosta. Są trzy rodzaje kart pod ewolucję. Pierwszy rodzaj to karty, które są kiepskie, więc je olewamy. Karty poniżej 1000 monet nie schodzą, jest ich mało. Może być dużo przyczyn, mogą być po prostu słabe, ciężkie do zlinkowania, na przykład druga Bundesliga. Olewamy te karty. Drugi rodzaj kart to karty, które chodzą po max widłach. Również z różnych przyczyn. Może być ich mało na rynku, mogą rzadko wypadać. Oczywiście są to zazwyczaj karty z dobrych lig, dobrych klubów o dobrej narodowości, na przykład pan Lekue czy pan Livramento. Spójrzmy na wykres dobowy pana Livramento. Widzimy, że karta chodzi cały czas po max widłach. Czy możemy zarobić na takiej karcie? Oczywiście, że możemy, jeżeli ją wysnajpimy poniżej 9-8 tysięcy i sprzedamy za maksymalną cenę, to oczywiście na niej zarobimy. Jednakże nie polecałbym tego, jeżeli już złapiecie tą kartę taniej, nie wystawiajcie za 10 tysięcy, wystawcie za 9800. Są przypadki, że bot może wyłapać to jako przelewanie coinsów i dostaniecie bana. Także te karty raczej jako ciekawostka, jeżeli uda się wysnajpić, to fajnie, ale chodzi nam o trzeci rodzaj kart. Są to karty pomiędzy 1000 a 9000. Podam kilka przykładów takich kart, jednakże w tych 2000 kart dostępnych sami możecie sobie na luzie znaleźć taką kartę. Zazwyczaj są to karty, które kosztują więcej niż 1000 monet, a mniej niż 9000. Jako przykład podam panią Bruninię. Wchodzimy sobie na Futbina, chyba większość z Was zna tą stronę, i sprawdzamy sobie, czy ta karta pracuje w ciągu dnia. O czym mówię? Sprawdzimy sobie wykres tylko na PC, bo tam gram. Jeżeli spojrzymy na ten wykres, widzimy, że cena tej karty waha się w ciągu dnia.
To jest dobra karta do handlu. Jeżeli kartę, którą sobie upatrzyliście, ma podobny wykres, czyli występują wahania w przeciągu kilku godzin, możemy tą kartą handlować. Sprawdzimy sobie panią Bruninię teraz na rynku. Jak widzimy, najtańsza na kup teraz chodzi za 3000, później jest już powyżej 4000. Co robimy? Oczywiście ją sobie licytujemy, jeżeli ją kupimy za 2500, to fajnie. Wystawiamy ją, myślę, powyżej 4000, nawet bliżej 5, myślę, że zejdzie. Jeżeli spojrzymy na ten wykres uważniej, zauważymy, że istnieją w ciągu dnia dwa okna na łapanie tych kart na licytacji czy na kup teraz w dobrych cenach. Jest to dosyć logiczne. Jest to godzina od 22 powiedzmy do 1 w nocy i od 6 rano do 8. Czemu tak się dzieje? Sprawa jest prosta. Ludzie wystawiają karty na noc. Również w nocy jest mniejszy ruch na rynku, więc możemy te karty wyłapać na licytacji czy na kup teraz w fajnej cenie. To samo się dzieje rano, kiedy ludzie wstają i przed pójściem do szkoły czy pracy wystawiają karty, robią relist, a nie sprawdzają, czy nie nastąpiła korekta cenowa. Na PC jest tych kart na tyle mało, że bardzo szybko w przeciągu godziny ta karta może skoczyć nawet dwukrotnie. Więc oprócz tego, że możemy tą kartę obracać przez cały dzień, warto by było zwrócić uwagę na jej cenę od rana i wieczorem. Na takich kartach oprócz wahań dobowych mamy również wahania tygodniowe, które są spowodowane dosypem tych kart na rynek. Na szczęście, jeśli chodzi o silvery, tych dosypów mamy stosunkowo niewiele, więc dosyć łatwo to skontrolować. Kart przybywa na nagrodach za Squad Battles, Division Rivals, czy też na SBC. Jedynym stałym SBC na ten moment, w którym dostajemy paczkę z silverami, mogą być ważne mecze, które są dzisiaj. Jeżeli nie kupiliście jeszcze kart pod ważne mecze, sprawdźcie zakładkę społeczność na YouTubie. Tam są wrzucone, jakie będą dzisiaj ważne mecze. Są też wrzucone na TikToku i na Instagramie. Jeżeli nie obserwujecie, to niestety może się również zdarzyć tak, że EA wypuści jakieś randomowe SBC, na którym w nagrodzie otrzymamy paczkę z silverami. Tak było wczoraj. I widzicie, że karta spadła do 1000 monet. Jednakże, tak jak Wam pokazywałem, cena z powrotem skoczyła na dobre tory. Podam Wam jeszcze dwa przykłady takich kart. Na przykład pan Akapo z MLS-u, link pod Messiego, bardzo dużo pace'a. Jak widzicie, również ma wahania dobowe, karta skacze. Musicie znaleźć taką kartę, której wykres właśnie wygląda w ten sposób, nie jest jednolity. I ostatnią kartą jest pan Birindelli który również ma wahania nawet pod maksa, ale można tą kartę złapać poniżej. Dzisiaj na przykład w nocy wylicytowałem ją za 4000, sprzedałem za 7, więc jak najbardziej zysk na plus. Jeżeli nie chodziliście na matematykę albo macie problem z liczeniem po prostu, ile zarobicie na danej karcie i za ile ją wystawić, żeby mieć fajny zarobek, to na fifaplay.com macie kalkulator, który Wam oblicza podatek, jaki będziecie musieli oddać przy wystawieniu karty. Także powiedzmy, kupiłem pana Birindelliego za 4000, sprzedałem za 7000, czyli mam 6650 monet zysku po odjęciu 5%, w tym wypadku jest 350 monet podatku. Kupiłem kartę za 4000, więc mam 2650 monet zysku na czysto. Tym sposobem robimy 50-100 tysięcy monet dziennie, zależy od naszego zaangażowania. Dodajmy do tego karty stadionowe, które opisywałem w poprzednim filmie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to jest link na dole. Podsumowując, wchodzimy na FutGG, ewolucję, wybieramy piłkarza, piłkarkę, które nas interesuje, sprawdzamy na Futbinie, czy dana karta ma wahania dobowe, kupujemy najtaniej na rynku jak się da, czyli jeżeli mamy 5 kart, kupujemy tą najtańszą, wystawiamy 1000, 2000 monet drożej. Uważamy na SBC, które może wypaść niezapowiedzianie. Sprawdzamy ceny od rana, w nocy, na ważnych meczach i na nagrodach. I również sprawdzamy czas, jaki pozostał do końca danej ewolucji, żebyśmy się w ostatni dzień nie zawalili tymi kartami, bo naprawdę liczę, że EA da następną ewolucję również na srebrne karty, ale te karty, które są teraz potrzebne, mogą się nie łapać w wymaganiach na następną ewolucję. Jeżeli ten sposób Ci pomógł, napisz w komentarzu, czy zarobiłeś, czy chciałbyś, żebym opisał inny segment rynku. Subskrybuj i do zobaczenia.